Witajcie. Co jakiś czas świat sprawia nam niespodzianki. Niekiedy mamy w tym swój udział, zwłaszcza gdy zostawiamy ciekawe przedmioty w najmniej spodziewanych miejscach. Niektóre z nich stają się prawdziwą tajemnicą, a dla wielu osób twardym orzechem do zgryzienia. To właśnie o tych fantastycznych znaleziskach porozmawiamy w dzisiejszym filmie. Zakopany samochód. Wiele osób marzy o znalezieniu skarbu, ale tylko nielicznym się to udaje. W 1978 roku dzieci w Los Angeles przypadkowo znalazły zakopany samochód. Co więcej, znaleziskiem okazało się być luksusowe Ferrari. Policja długo szukała właściciela auta. Okazało się, że był nim miejscowy hydraulik Rosento Cruz. Samochód był na liście samochodów poszukiwanych przez 3 lata, a właściciel otrzymał za niego niemałe ubezpieczenie. Drogi samochód został skradziony na zamówienie, ale złodzieje byli zbyt chciwi i zakopali to auto. Samochód starannie owinięto folią, a szyby zabezpieczono ręcznikami. Złodzieje planowali powrócić i odkopać swój skarb, ale potem zapomnieli, gdzie dokładnie go zakopali. Apteczka, która ma 2100 lat. Nie da się ukryć, że medycyna znana wieki temu, sprawiająca wrażenie co najmniej barbarzyńskiej, nie ma już nic wspólnego z obecną. Sztuka uzdrawiania była dość ograniczona. Pijawki, kadzidła, upuszczanie krwi i zaklinanie przy pomocy teatralnych ruchów rąk. Ale ostatnio na morskim dnie znaleziono coś, co odkryło medyczną tajemnicę minionych lat. U wybrzeży Toskanii natrafiono na wrak statku sprzed 2100 lat. Badacze znaleźli tam pozostałości dość sporej apteczki, której wiek szacuje się na około 130 rok przed naszą erą. Znajdowało się w niej 136 cynowych i drewnianych butelek z lekarstwami, a także kostki, pigułki i tabletki. Co ciekawe, większość znalezionych leków ma zróżnicowany i bardzo złożony skład. Niektóre tabletki zawierały ponad 10 różnych ekstraktów roślinnych, niektóre wykonane były z żywicy sosnowej, cynku, skrobi, a nawet z warzyw. Naukowcy zaangażowali do pracy lekarzy i doszli do wniosku, że podobne preparaty są nadal stosowane w leczeniu niektórych schorzeń, np. o charakterze okulistycznym lub chorób związanych z przewodem pokarmowym. To znalezisko pozwala nam rozwiać tajemnice dotyczące szerokiej gamy leków stosowanych przez ludzi przed naszą erą, które o dziwo były nawet dość skuteczne. Średniowieczna studnia. Kiedy Brytyjczyk Colin Steer wprowadził się do kupionego przez siebie domu w Plymouth w hrabstwie Devon w 1988 roku, od razu zauważył, że w podłodze salonu pojawiło się jakieś wgniecenie.
Początkowo nowy właściciel uznał, że jest to spowodowane osiadaniem gruntu, co niestety zdarza się dość często, jednak dalsze badania wykazały, że przyczyna była znacznie ciekawsza. Pod salonem znajdowała się studnia, której historia sięga 1500 roku. Oczywiście nie było wówczas nad nią żadnego domu, a wodę wykorzystywali miejscowi rolnicy na własne potrzeby, a także do pojenia zwierząt. Steer znalazł w studni inne interesujące bardzo przedmioty, na przykład stary miecz, którym sądząc po wyglądzie posługiwali się przedstawiciele milicji chłopskiej. Na dnie znajdowała się również moneta wybita w 1725 roku. Poza tym studnię można w dalszym ciągu użytkować zgodnie z jej przeznaczeniem, gdyż mieściło się w niej ponad metr wody. Mężczyzna zdecydował jednak zamknąć ją specjalną pokrywką po to, aby nikt przypadkowo nie wpadł do środka. Sejf pośrodku pola. W 2020 roku rolnik znalazł pewien tajemniczy sejf stojący na środku pola. Przyczepiona była do niego notatka, na której napisano, że ktokolwiek zdoła otworzyć zamek, będzie mógł sobie wziąć jego zawartość. Miejscowi mieszkańcy na różne sposoby próbowali otworzyć żelazną skrzynkę, ale bezskutecznie. Sejf ważący 250 kg został później ukryty przez rolnika w bezpiecznym miejscu i nigdy jednak nie został otwarty. Mężczyzna zdecydował, że w przyszłości przekaże go do muzeum. Wciąż nie poznaliśmy odpowiedzi na pytanie, w jaki sposób gigantyczna skrzynia do przechowywania kosztowności znalazła się na polu, ani też do kogo może należeć. Starożytna rytualna łaźnia. Pewnego dnia robotnicy rozebrali podłogę i nagle młot pneumatyczny po prostu wsiąknął. Spadł do ciemności, do dużej dziury, której przynajmniej według planów nie powinno tam być. Małżeństwo z Jerozolimy, które remontowało swój salon, odkryło pod podłogą starożytną żydowską łaźnię rytualną. Właściciel domu postanowił zachować starożytną mykwę, co z hebrajskiego oznacza łaźnię, i zamontował drzwi oraz schody. Teraz może pochwalić się swoim znajomym nie tylko nowymi płytkami na podłodze, ale także artefaktem liczącym około 2000 lat, który posiada w swoim własnym domu. Starożytny wiek łaźni to nie wymysły gospodarza. Mężczyzna zaprosił do swego domu specjalistów z dziedziny archeologii, którzy na podstawie pozostałości malowideł naskalnych oraz dzbanów i naczyń zachowanych na ścianach pomieszczenia określili wiek łaźni do rytualnego obmywania ciała. Kąpiel miała zapewnić oczyszczenie przed szabatem i innymi świętami. Dom położony jest we wsi Ein Karem, miejscu narodzin Jana Chrzciciela, które obecnie jest dzielnicą Jerozolimy. Starożytna świątynia.
W 2002 roku Mehmet Keles, mieszkaniec tureckiego miasta Arsus w południowej prowincji Hatay, kupił 4-hektarową działkę. Po pewnym czasie mężczyzna postanowił przekształcić teren w sad z pomarańczami. Oczywiście nie podejrzewał, co może znaleźć pod warstwą ziemi. W trakcie kopania dziur właściciel ziemi zauważył coś jasnego i kolorowego. Po przeprowadzeniu amatorskich wykopalisk Keles znalazł starożytną mozaikę podłogową z okresu Cesarstwa Bizantyjskiego. Właścicielowi działki należą się szczere podziękowania, ponieważ o znalezisku natychmiast powiadomił pracowników miejscowego muzeum, przedkładając dziedzictwo kulturowe ponad swoje osobiste cele. Następnie w niedoszłym ogrodzie rozpoczęto wykopaliska, którymi zajęli się już zawodowi archeolodzy. Mozaika okazała się być częścią starożytnego kościoła Świętych Apostołów, zbudowanego w VI wieku naszej ery. Oprócz ruin świątyni na terenie znaleziono inne mozaiki, a także małe figurki zwierząt, kamienne grobowce i szczątki ludzkie. Całkiem przypadkowo Mehmet Keles stał się właścicielem kościoła chrześcijańskiego z przyległym do niego cmentarzem. Obecnie jednak relikty zostały już uznane za dziedzictwo kulturowe, nadając im status ochronny jako pozostałości starożytnego miasta Rhosus. Fortepian na górze. Na szczycie góry w Szkocji znaleziono prawdziwy fortepian. Instrument muzyczny od wielu lat tkwił na szczycie. Tylko jak tak ogromny, ciężki obiekt mógł znaleźć się na wysokości trzykrotnie większej niż Empire State Building? Odpowiedź na to pytanie pozostaje tajemnicą. Narzędzie zostało początkowo odkryte przez wolontariuszy, którzy zbierali śmieci. Góra Ben Nevis stała się prawdziwym symbolem początkujących wspinaczy. Alpiniści amatorzy taszczą ze sobą na szczyt przeróżne przedmioty, ale to ekolodzy muszą zajmować się ich sprzątaniem. Obecnie instrument jest poważnie uszkodzony i wyglądem bardziej przypomina stos śmieci niż sam fortepian. Morze whisky. Stare domy kryją wiele tajemnic, a jedną z nich udało się odkryć Amerykanom Nickowi i Patrickowi podczas remontu. W ścianach i pod podłogą znaleźli ukryte regały, na których leżały butelki stuletniej whisky. 20 z 60 butelek były datowane na lata 20. ubiegłego wieku i były pełne trunku. Według sąsiadów budynek należał wówczas do nielegalnego handlarza alkoholem, przemytnika Adolfa Hempfnera. Podobne kryjówki znaleziono w innych domach. Rzecz w tym, że w latach 1920-1930 w Stanach obowiązywała prohibicja, a w kraju kwitł nielegalny handel napojami wyskokowymi. Zbiór cennych komiksów. A oto mieszkaniec Kalifornii Martin Rohrer, który znalazł w jednej ze swoich szaf w piwnicy kilka zakurzonych stosów starych komiksów. Zgodnie z tym, co mówił, początkowo uznał to za zabawne znalezisko, nic poza tym. Jednak komiksy cieszą się szczególną popularnością w Ameryce. Kolekcjonerzy są skłonni zapłacić najwyższą cenę za rzadkie egzemplarze w dobrym stanie.
Jak się okazało, wszystkie te komiksy gromadził brat jego babci, gdy był małym chłopcem. Przeczytane egzemplarze nie trafiały na makulaturę, tylko do szafy, ale nigdy nie mówił też o swoim hobby. Wśród zebranych przez niego egzemplarzy znalazł się 27. numer Detective Comics z 1939 roku, w którym to po raz pierwszy pojawił się Batman. Komiks został sprzedany na specjalnej aukcji za 523 tysiące dolarów. Pierwszy numer Action Comics z 1938 roku, w którym zadebiutował Superman, znalazł nowego właściciela za 299 tysięcy dolarów, a cała kolekcja została sprzedana łącznie za 3,5 miliona dolarów. To ciekawy przypadek, gdy kilka komiksów okazało się znacznie cenniejszych niż dom, w którym je przechowywano. Szkielety na krzesłach. Rzeka, a właściwie zatoka przy molo w Sinega Springs to niezwykle piękne miejsce z czystą wodą. Miejsce to cieszy się dużą popularnością wśród nurków, a jeden z nich dokładnie 4 maja 2015 roku, napawając się podwodnym pięknem, natknął się na coś wyjątkowego. Na plastikowych krzesłach siedziały sobie dwa ludzkie szkielety, jakby sobie właśnie odpoczywały i o czymś gaworzyły. Przestraszony nurek wynurzył się z wody i natychmiast wezwał policję. Nurkowie pod wodą wykonali kilka zdjęć, które przypominają sceny z filmu, w którym ludzie umierają z przerażenia, siedząc na krzesłach. Na czaszkach nadal miały okulary przeciwsłoneczne. Policjant podejrzewał, że była to tylko artystyczna ilustracja, a nurek, który ponownie się udał, by zbadać to straszliwe znalezisko, potwierdził, że szkielety nie są prawdziwe. Kopie ludzkich szkieletów były wysokiej jakości, a zostały wykonane z plastiku, który można było zatopić. Na jednym z nich znaleziono też notatkę. Bernie przez całe życie marzył o życiu w rzece. Policja spędziła około godziny na analizowaniu fotografii i szkieletów, zanim nabrała pewności, że to czyjś żart, który nawiasem mówiąc został całkiem dobrze wykonany. Najstraszniejsze znalezisko archeologiczne. Historia podsunęła archeologom dosłownie fabułę horroru, a mówimy o wydarzeniu z 1988 roku w izraelskim mieście Ashkelon. Podczas wykopalisk starożytnego kanału ściekowego z czasów Cesarstwa Rzymskiego robotnicy natknęli się na cały cmentarz dzieci, tysiące drobnych kostek. Archeolodzy byli przerażeni tym odkryciem. Okazało się, że w tym miejscu znajdował się zakład stworzony do eksterminacji niechcianych dzieci. Prawo rzymskie zezwalało na zabicie dziecka przed ukończeniem drugiego roku życia, jeśli tylko ojciec go nie uznawał. Do tego wieku dziecko było uważane za własność ojca.
Współczesny skarb. W przypadkowym odkryciu starożytnego skarbu nie ma nic dziwnego. Takie odkrycia nie są aż tak rzadkie, ale w 2007 roku w londyńskiej dzielnicy Hackney miał miejsce niezwykły przypadek. Podczas wykopywania stawu na swojej posesji mieszkańcy znaleźli szklany słoik zawierający 80 złotych monet. Okazało się, że są to dość nowoczesne 20-dolarowe amerykańskie złote podwójne orły, emitowane w latach 1849-1933. Podczas dochodzenia odkryto, że złoto należało do Martina Sulzbachera. Sulzbacher i jego rodzina zostali zmuszeni do opuszczenia Niemiec w 1938 roku z powodu prześladowań nazistowskich. Wymienili wszystkie swoje kosztowności na złote dolary. Spodziewając się inwazji Niemców na Wyspy Brytyjskie, zakopali w ogrodzie szklany słoik z monetami. W 1944 roku wszyscy Sulzbacherowie zginęli podczas jednego z bombardowań Londynu. Skarb, o którym nikt poza nimi nie wiedział, zaginął, po czym został przypadkowo odnaleziony 67 lat później. Obecnie znajduje się w zbiorach londyńskiego muzeum. Dziedzictwo królewskie. Pewnej Brytyjce Edith Pretty nie dawały spokoju kopce znajdujące się na terenie jej posiadłości Sutton Hoo, położonej w brytyjskim hrabstwie Suffolk. W pewnym momencie kobieta zdecydowała się na rozkopanie kopców, nieszczególnie licząc na znalezienie czegokolwiek, ale w największym z nich znajdowało się być może najcenniejsze odkrycie archeologiczne w historii kraju. Okazało się, że na ziemi należącej do Brytyjki był zakopany statek pogrzebowy króla anglosaskiego z przełomu VI i VII wieku, który jakimś cudem nie padł ofiarą szabrowników przez minione stulecia. Wewnątrz znajdowała się zbroja, okrągła tarcza z mieczem, złota klamra w zwierzęcym stylu, srebrne naczynia, portfel ze złotymi monetami. Wszystko, co zwyczajowo ofiarowano szlachetnej osobie z wysokim statusem, która miała odbyć podróż w zaświaty. W Wielkiej Brytanii nigdy wcześniej nie znaleziono czegoś takiego i to na tak dużą skalę. Edith Pretty przekazała znalezisko jako dziedzictwo narodowe, które obecnie jest najcenniejszym eksponatem w Muzeum Brytyjskim. I to wszystko na dziś. Jeżeli film okazał się interesujący, zostawcie lajka, a także komentarz i do zobaczenia wkrótce.